No i wszystkie tutaj czekają teraz na mnie. I na to piękne i smaczne rzeczy, co tutaj do zaoferowania do nich mam. Cip, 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 cip. Cip, cip. Karzełek już dochodzi do zdrowia. Tutaj mają resztki różnych rzeczy ze stołu. Po makaron, po marchewkę, buraczki. I taki koktajl im się daje, żeby miały co spożywać dodatkowo. I później się dziwić, że pierwsze jajka od małych kur są, tak? Dzisiaj właśnie pierwsze jajko, 4 listopada. 29 przyjechały, a 4 już jest pierwsze jajko. No to ładnie się zaklimatyzowały, widać. Chciały się zaklimatyzować. Nawet perlik ładnie sobie wcina sałatkę. Tu jest też kukurydza. Pieska już tutaj schowałem. Tego, co tutaj pilnował wejścia do ogrodzenia, żeby po prostu piesek nie marzł. Jest już w ciepłym miejscu, pomieszczeniu. Zawsze na zimę chowamy pieski, bo mówią teraz cały tydzień w nocy przymrozki, a wiecie, na zewnątrz to tak wieje, czasem może zaskoczyć, popada. I co, taki piesek się przeziębi?
Dwa kogutki zielononóżka tutaj sobie są. Nie będę dokupywał już kogutów, ze względu na to, że tu w tej zagrodzie jest w tej chwili 6 kogutów z tych młodych, jeżeli na to patrzeć. To jest 6 kogutów, to zostawię po prostu, jak przeżyją do wiosny, to zostawię te najsilniejsze, a resztę prawdopodobnie albo upierzeniem będą różnice, czy w jakiejś indywidualnej sferze będą te różnice widoczne, także albo rosół, albo dam do rodziny gdzieś, co mają gospodarstwo, albo się po prostu sprzeda, bo zabijać jednak szkoda. No dobrze, to do zobaczenia. Zapraszam do subskrybowania kanału, bo od tego się tak naprawdę przyszłość jego waży. I do zobaczenia.